Witam Państwa w kolejnym Teleinfo ProCivium, wydanie specjalne. Nazywam się Natalia Rojek i dziś opowiem Państwu o roli doradcy zawodowego w szkole, jego znaczeniu dla prawidłowego rozwoju Waszego dziecka. Rodzice mylnie zakładają, że sprawy wyboru zawodu dla ich pociech to sprawa odległa i kiedyś, jak już dziecko będzie wiedziało, kim chce być naprawdę, to wtedy wróci się do tematu. Rodzicu, nic bardziej błędnego. Czym prędzej dowiesz się, jakie umiejętności, także te na pierwszy rzut oka niewidoczne, posiada Twoje dziecko, tym szybciej zapewnisz mu lepszą przyszłość. Warto więc odwiedzić doradcę zawodowego w szkole, a jeśli go nie ma, zapytać o doradcę dyrektora szkoły. Dlaczego to takie ważne? Bo specjalista doradzi, w jakim kierunku rozwijać kompetencje zawodowe i umiejętności dziecka. Jaką zatem rolę może pełnić doradca zawodowy w życiu Waszego dziecka i jego szkoły? Po pierwsze, systematycznie diagnozować zapotrzebowania ucznia na działania związane z realizacją doradztwa zawodowego. Po drugie, prowadzić zajęcia z zakresu doradztwa zawodowego przygotowujące ucznia do świadomego planowania kariery i przyjęcia roli zawodowej. Po trzecie, opracować we współpracy z innymi nauczycielami, w tym nauczycielami wychowawcami opiekującymi się klasami, psychologami lub pedagogami, program doradztwa zawodowego oraz koordynować później jego realizację. Po czwarte, koordynować działalność informacyjno-doradczą realizowaną przez szkołę, w tym gromadzić, aktualizować i udostępniać informacje edukacyjne i zawodowe właściwe dla danego progu kształcenia. I wreszcie, po piąte, udzielać indywidualnych porad edukacyjnych i zawodowych uczniom i ich rodzicom. A zatem Twoje dziecko tylko skorzysta na kontakcie z doradcą zawodowym, który także zapozna je ze specyfiką pracy i wymaganiami w poszczególnych zawodach. Dalej, który pomoże mu rozpoznać własne uzdolnienia, zainteresowania, cechy osobowości i predyspozycje zawodowe, a także rozwinie z nim jego umiejętności społeczne, ale także zapozna z systemem szkolnictwa w Polsce, co pozwoli dziecku świadomie planować dalszy rozwój. Co więcej, doradca zawodowy rozwinie w dziecku kompetencje związane z postawą przedsiębiorczą oraz inne kompetencje decydujące o sukcesie na rynku pracy. Również zapozna je z lokalnym rynkiem pracy i zawodami deficytowymi. Ale to nadal nie wszystko. Rodzicu, pamiętaj, że specjalista ukierunkuje także Ciebie, jak wcielić się w rolę doradcy zawodowego własnego dziecka. A zatem, czy warto? Odpowiedź jest oczywista. Jeżeli zależy Ci na przyszłości swojej pociechy, to na pewno warto. Wydanie specjalne zrealizowane z budżetu państwa Rządowego Programu Wspierania Organizacji Poradniczych na lata 2022 do 2033. Dziękuję za uwagę. Natalia Rojek.